Ser, powinniśmy przeprowadzić na Tytanie operację Płonąca Woda. To naprawdę bardzo paląca kwestia.
Statek F O K Hellas znajduje się w atmosferze Wenus, gdzie podlega naprawom. Wywiad ustalił, że statek przenosi broń chemiczną. Kosy i Marines wejdą na pokład, by ją zniszczyć. Zlokalizujemy broń chemiczną i zniszczymy lotniskowiec.
Gotów się uzbroić? Polecam lekki karabin maszynowy. Bardzo dobrze kosi. Możecie wyciągnąć z gówna. Masz wszystko, co potrzebne. Daj im popalić.
Zebrać wszystkich na pokładzie kwaterowym, łącznie z żandarmem na służbie.
Kapitanie, mam plany Hellas. Będę pomagał przy operacji. Przeprowadzę was przez okręt wroga i postaram się, żebyście wrócili. Przyjąłem. Febra gotowa?
Jaram się. Lecimy.
Kosy, uwaga, macie mocny wiatr na kursie.
Zrozumiano, jeden jeden.
Rozumiem, jeden dwa.
Kosa jeden jeden, możesz startować.
Zrozumiano, zielone światło.
Start za trzy, dwa, jeden.
Mamy wichurę na dwa pięć zero echo!
Kosa dwa dwa, powrót!
Zrozumiano, wchodzę po schodach. F O K Hellas, przed nami!
Przyjąłem. Itan, widzę cel. Przygotowujemy się do poszukiwań i zniszczenia broni chemicznej.
Widzę skaltery.
Bronią Hellas!
Musimy się ich pozbyć przed lądowaniem!
Zawracam! Uwaga na flankę! Korsarz, mamy błyskawicę! Uwaga na skrzydła!
Przyjąłem.
Czy piorun może nas zestrzelić, poruczniku?
Rzadko kiedy, Brooks!
Dobrze wiedzieć.
Śledzi mnie!
Namierzanie przerwane.
Namierzył mnie!
Broń przegrana. Broń przegrana. Została
Atakuje!
Zaopatrzeniowe w drodze.
Korsarz! Hellas grzeje silniki, będą uciekać!
Nie możemy stracić tego statku! Wszyscy do mnie!
Obrona przeciwlotnicza Hellas zaczyna pracować.
Unikaj tych wieżyczek!
Rakiety!
Najbardziej oberwali po lewej! Możemy tu wylądować!
Przyjąłem. Ethan, kosy są na bakburcie wysoko. Znajdź tam wejście w pobliżu zbrojowni.
Tak jest, sir, oznaczam.
Przyjąłem, widzę. Chodzimy. Kosy dwa, obstawcie perymetr. Strzelajcie do wszystkiego, co się rusza.
Przyjąłem jeden jeden. Wykonam.
Skończmy z nimi!
Ethan, hangar zabezpieczony.
Wspaniale, ser. Najbliższe miejsce, z którego można dostać się do systemów podtrzymywania życia, to szpital.
Przejmiemy kontrolę nad ich systemami podtrzymywania życia i dostaniemy się do zbrojowni.
Mamy broń chemiczną na pokładzie! Uwaga na plecy!
Tak, proszę pani. Widzę ruch.
Rozejść się!
Uwaga na boki!
Nie ruszymy dalej, póki nie będziemy gotowi.
Ej, kontroluj ostrzał!
Ucieka!
Pusto! Wyładowuję! Na dwunastym! Czysto!
Szpital powinien być już blisko.
Będziemy się osłaniać, Reyes. Podłącz się!
Ethan, wchodzę do ich sieci. Jesteś.
Przekierowuję kontrolę do pańskiego kombinezonu, ser. Ma pan kontrolę nad grawitacją i ciśnieniem.
Zbliża się F O K.
Czysto.
Chemikalia są w zbrojowni, za mną!
To tutaj! Szykować się!
Dalej! Jak donosi, że ładują broń chemiczną do głowy.
Weźmiemy próbkę ze zbrojowni, a resztę zniszczymy wraz ze statkiem.
Kapitalnie, do zbrojowni zbliża się nieprzyjaciel.
Zrozumiałem. Wszyscy przygotować się. Ja się zajmę drzwiami.
Reyes, zacznij hakowanie.
Podłączyłem się. Ethan, ilu się zbliża?
Przynajmniej dwa tuziny, mają też C sześć. Mogę zablokować drzwi, ale nie na długo ich to powstrzyma.
Nadchodzą! Przygotujcie się!
Ognia!
Skończmy z nimi! Próbka pobrana. Podłóż ładunki. Upewnijmy się, że nigdy nie użyją tego gówna.
Ładunki podłożone.
Ruszajmy!
Retribution, zmierzamy w stronę miejsca ewakuacji.
Ser, Hela straci pułap, musicie się pośpieszyć.
Biegiem do hangaru! Ruchy!
Ethan, wysadzamy cel, odpal ładunki.
Ser, detonatory zostały przekierowane do pańskiego kokpitu. Odsuńcie się i wysadźcie ją.
Kosy, odsuńcie się od celu, odpalamy ładunki.
To powinno zwrócić ich uwagę.
Hela zniszczony, jeden statek mniej. Formować szyk, wracamy do domu. Korsarz do dowodzenia, misja zakończona, wracamy do bazy.
Przyjąłem, kapitanie. Widzimy was na radarze. Bezpiecznego lotu.
Synchronizacja? Mamy przeciek tu, tu i tu.
Ta. I bum.
Wojska O T S udaremniły atak chemiczny na Ziemię, niszcząc statek Frontu Obrony Kolonialnej przenoszący broń. Mimo to doniesiono nam, że nie udało się w pełni zneutralizować środka chemicznego. Eksperci twierdzą, że próżnia powinna go unieszkodliwić, jednak nie można mieć co do tego pewności, nie znając jego składu. Organizacja Zdrowia ogłosiła, że zajmuje się już przygotowaniem pomocy dla kolonii pozaziemskich. Mówił Paul Bryant z Genewy.
Witaj, Retribution, wyjazd z Hellas! Woohoo! F O K. Nawet jak ich zabijesz, czym są. Zapisz zamówienie. Musimy naprawić je przy następnym dokowaniu.
Trudny lot. Dobrze, że jest pan cały. Sir, powinniśmy przeprowadzić na Tytanie operację Płonąca Woda. To naprawdę bardzo paląca kwestia.
Niszczyciele F O K zaatakowały kluczowy posterunek przy porcie. Broni go eskadra naszych, ale potrzebują wsparcia. Polećmy tam i zneutralizujmy niszczyciele. Jeśli stracimy ten posterunek, nie będziemy mogli przesyłać surowców do portu księżycowego.
Retribution na miejscu.
Napotkamy tam bardzo silny opór.
Słusznie. Retribution dołączy do walki.
Gator przejął ster, uzbrojenie w gotowości.
Czas na rozpierduch.
I już mam ciar.
Kapitanie, pani porucznik, szakale O T S obrywają. Wskakujemy w sam środek zamieszania.
Przyjąłem. Będę potrzebował wsparcia Retribution.
Tak jest, sir.
Daj im znać, że kawaleria nadciąga.
Kosy, wieża ostrzega przed kosmicznym gruzem.
Rozumiem, jeden jeden.
Jeden, dwa.
Kosy jeden. Macie zielone światło.
Przyjąłem.
Start za trzy, dwa.
Posterunek portowy na dwunastej.
Liczne okręty główne F O K.
Widzę skeltery.
Retribution walczy w ich niszczyciele wszystkim, co macie. Kosy, gorąco tam, uderzajmy.
Za tobą, korsarz.
Zwiewa nam.
Rozwal skeltery, korsarz! Widzę skeltera Asa.
Mój ci on. Zwiewa nam. Taram! As zestrzelony.
Ładny strzał, jeden, jeden.
Gator, jaki status?
Trzymam się, sir.
Potrzebujesz pomocy?
Nie, niech pan kontynuuje.
Przyjąłem. Zwiewa nam.
Skup się na skelterach! Musimy zdjąć więcej skelterów!
Blisko na ósmej. Rozwal te skeltery!
Kapitanie, skeltery wyeliminowane, na radarze czysto.
Gratuluję wam. Nie ma co przebierać w środkach. Nie możemy sobie pozwolić na utratę tego posterunku.
Zbierajmy się!
Dorwij ten niszczyciel!
Trafienie! Niszczycielowi się oberwało! Został jeszcze jeden.
Kosy, skierować ogień na ostatni niszczyciel.
Strąćmy gnoja! Rozwal ten niszczyciel!
Otwieram. Lary odpalone. Otwieram.
Załatwione.
Ostatni niszczyciel zdjęty. Obszar wolny od jednostek wroga. Stacja zabezpieczona.
Posterunek nadal w rękach sojuszników.
To dzięki tobie jeden cztery jeden.
Mamy tu w rękawie kilka własnych asów.
Nie wątpię.
Misja zakończona, zmywajmy się stąd. Febra, wyprowadź nas.
Wieża gotowa na przyjęcie szakali, bez odbioru.
Jeden jeden, nadlatuje.
Dron gotowy do asysty, kapitanie.
Mocowania wysunięte.
Dobre połączenie. Jeden jeden, witaj w domu.
Jest i nasz as. Co za godziny na zobacz.
Rury są w kiepskim stanie.
Rozsiądź się!
To będzie niezłe.
Mam nadzieję, że F O K ogląda.
Starcia na powierzchni Księżyca zakończyły się wraz z
Palić ich! <laughs>
Cicho, zaczyna się.
wybiciem przez O T F portu księżycowego z rąk F O K. Księżycowy kompleks to główny ziemski terminal towarowy i pasażerski. Wspólna operacja Sił Obronnych Straży Orbitalnej Portu Księżycowego i sił specjalnych, takich jak elitarny oddział KOSA oraz Marines K O N Z, zmusiła F O K do odwrotu.
Kosy górą!
Dla wiadomości wojskowych K O N Z mówiła Reni
Marynarka!
To stali w piernicz.
Sajan, New Delhi.
Hurra!
K O N Z!
Dalej, Red Tygrys!
Próbują opanować cały układ.
Tak, zaczynają korodować.
Mamy przeciek tu, tu i tu.
Kapitan przejmuje stery. Ekipy złomiarzy już kończą, ser. Dobrze ci tam poszło.